Dzień dobry, witajcie o poranku. Zapraszam Was z uśmiechem na codzienną gimnastykę. Zapraszam do tego, żeby razem ze mną poćwiczyć 5 rytuałów tybetańskich, które przynoszą energię, które przynoszą zdrowie, młodość, witalność i lepszą sprawność naszego ciała. Zapraszam Was do tego, żeby skupić się chociaż przez chwilkę na sobie, na tym, co jest tu i teraz, na swoim ciele. Skupić się na tym, jak to nasze ciało się czuje, jak to nasze ciało pracuje, poświęcić mu troszeczkę czasu i wykonywać gimnastykę z pełną świadomością ciała i z pełną świadomością oddechu. A ćwiczymy tutaj rytuały tybetańskie, które zostały opracowane specjalnie po to, żeby to nasze ciało usprawnić, uelastycznić i uruchomić wszystkie wiry energetyczne w naszym ciele, żeby przepływ energii był niezakłócony, żebyśmy mogli być zdrowsi i dużo młodsi. Ćwiczymy na miarę swoich możliwości, dlatego ważna też jest ta uważność na ciało, na tyle, na ile możemy, wdrażając się powoli w tę gimnastykę i powoli ze spokojem, przechodząc od swoich minimalnych możliwości do pełnej ilości powtarzanych ćwiczeń i wykonywania ich z pełną dla siebie odpowiednią intensywnością. Każdy z rytuałów wykonuję po 21 razy, ale zaczynałam od 3 i zwiększałam sobie co tydzień o 2 po to, żeby ciało przyzwyczaić do tych ćwiczeń. I zalecam Wam również, żeby powoli i ze spokojem w tę gimnastykę się wdrażać, jeżeli dopiero ze mną zaczynacie. Pijemy wodę, ciepłą wodę od rana z cytrynką mam, po to, żeby nawadniać nasz organizm, ale nie tylko w trakcie ćwiczeń. Polecam, żeby również robić to przez cały dzień małymi łyczkami po trochu te płyny uzupełniać. I oczywiście oddychamy, oddychamy świadomie, skupiamy się na oddechu do brzucha, który pozwala nam się zrelaksować, wyciszyć i odprężyć. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy nasze ciało ze wszystkich negatywnych emocji, oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl podczas ćwiczeń. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość i z tą myślą rozpoczynamy. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę. Zwróć uwagę na stopy, żeby były ustawione względem siebie równolegle. Ciężar ciała przeniesiony do przodu, tak żeby na całych stopach stanąć, kolana odblokowane, kładziemy dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie. Wciągając nosem powietrze, kierujemy je do brzucha, wtłaczając mięśniami jak najgłębiej i w tym momencie brzuch się napręża, napełnia jak balonik i powoli wydychamy, wypuszczamy powietrze, rozluźniamy mięśnie brzucha.
Opróżniamy jamę brzuszną z powietrza. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli, ze spokojem oddychamy, przyzwyczajając się do tego oddechu. Cały czas oddychając zaczynamy rytuał pierwszy. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij sylwetkę w górę. Znajdź sobie jeden punkt naprzeciwko wzroku, na którym skupisz wzrok. Będziemy się kręcić wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło nam się w głowie, to głowa na tym jednym punkcie pozostaje aż do momentu, gdy ciało się odwróci i wtedy dopiero szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. W prawą stronę obroty. Wykonaj je w swoim tempie i tyle, ile dasz radę. Ja wykonuję ich 21. Z oddechem i z uśmiechem. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak już poczujesz, że wirowanie w głowie ustało, to powoli przejdź na matę. Łyczek wody i układamy się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, palce stóp mocno zadarte do góry, kręgosłup przyklejony całą powierzchnią do maty i na wdech unieś głowę i podciągnij mocno nogi. Stopy mocno są zwrócone ku górze, kolana w miarę możliwości wyprostowane. A z wydechem odłóż. Wdech, im bardziej zadarte stopy, tym łatwiej będzie podciągnąć nogi do góry. I wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech.
8, wydech, 9, wydech, 10, wydech, 11, wydech, 12, wydech, 13, wydech, 14, wydech, 15, wydech, 16, wydech, 17, wydech, 18, wydech, 19, wydech, 20, wydech, 21, wydech i rozluźnij. Przewróć się na bok, powoli podnieś za pomocą rąk, popij wodę i do trzeciego rytuału uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Stopy są oparte o matę, sylwetka wyprostowana, wyciągnięta mocno w górę, łopatki ściągnięte w dół. Opieramy dłonie o pośladki, a broda schodzi do mostka. I na wdech unieś do góry głowę. Mocno wypchnij klatkę piersiową do przodu, ściągając z tyłu łopatki i odchyl ciało w łuk. Na tyle, na ile czujesz, że jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem powróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9.
Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech. Rozluźnij sobie ramiona i kark. Pokręć trochę. Popij wodę. I do czwartego rytuału przechodzimy do siadu. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, kolana w miarę możliwości wyprostowane, sylwetka wyciągnięta w górę, pępek ciągnie do przodu. Oprzyj sobie dłonie o matę przy biodrach, głowa schodzi w dół i na wdech unieś głowę i mocno wypchnij biodra w górę. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. A z wydechem powróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Wydech. 9. Wydech. 10.
Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech. Usiądź, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do rytuału piątego. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp opierają się o matę. Wersja prostsza ćwiczenia. Opieramy ręce na łokciach, unosimy brodę do góry. Całe ciało idzie w górę i na wdech. Mocno wypchnij pośladki, tak żeby naprężyć i grzbiet, i nogi. Trudniejsza wersja, opieramy dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unosimy brodę do góry, całe ciało idzie w górę, mogą ewentualnie pozostać na macie kolana. A na wdech wypychamy pośladki. Łokcie są skierowane lekko na zewnątrz, broda w obu wersjach ćwiczenia ciągnie do mostka. Kolana mogą być lekko ugięte i dociskamy mocno pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech, dociskaj pięty i wydech. 3, wydech. 4, wydech. 5, wydech. 6, wydech. 7, Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Dociskaj pięty. Wydech. 20. Wydech. I 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach. Rozszerz sobie kolana, wyciągnij mocno do przodu ramiona. Oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego ułóż się na boku.
Noga, na której leżę, jest wyprostowana, palce mocno zadarte do góry. Przełóż sobie drugą nogę do przodu, przyciśnij ją dłonią do uda. Ręce są oparte na łokciu, ale ramiona rozluźnione. I teraz unosimy do góry tą wyprostowaną nogę, mocno zadartą. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Zmiana nogi. Noga wyprostowana, palce zadarte mocno w górę, drugą nogę przełóż do przodu, oprzyj się na łokciu, luźno ramiona, przyciągnij stopę do uda i zadarta noga unosi się w górę. Wdech i wydech. Im bardziej zadarta stopa, tym większa praca wewnętrznych mięśni ud. I rozluźnij. Łyczek wody. I ostatnie ćwiczenie, czyli deska. Nogi rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę, ręce opierają się na łokciach. Włączam czas na 60 sekund i zaczynamy. Unieś ciało mocno do góry, zawiń kość ogonową pod siebie. Zwróć uwagę na to, żeby łokcie były dokładnie pod barkami. Przytrzymaj mocno pośladki i mięśnie brzucha. Oddychaj, uśmiechaj się, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach, oddychaj do brzucha, rozluźnij całe ciało, skup się na oddechu i pozwól, żeby on swobodnie przepływał przez całe Twoje ciało. Po kolei rozluźnij stopy, łydki, uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Poczuj, jak całe Twoje ciało staje się bezwładne. Poczuj tylko przepływ powietrza i energii swobodnie przez całe Twoje ciało. Wyobraź sobie, jak ta energia, to światło rozchodzi się po całym ciele do najmniejszych jego zakamarków. Zobacz to, jak od serca idą promienie we wszystkie strony. Podziękuj swojemu ciału za wysiłek, jaki włożyło w gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, Przeciągnij. I popij wodę. Zapraszam jeszcze na gimnastykę twarzy. Znajdź sobie wygodną pozycję, taką, żeby plecy były wyprostowane, ramiona i łopatki ściągnięte w dół, broda lekko uniesiona do góry, tak żeby można było swobodnie oddychać i wykonywać ćwiczenie. I dzisiaj poćwiczymy piękny uśmiech. Będziemy zawijać dolną wargę za dolne zęby, górna warga odsłania górne zęby. Staramy się jak najwyżej unieść kąciki i zwróćcie uwagę na to, żeby było to równomiernie, żeby oba kąciki równomiernie mocno unosiły się do góry, a jednocześnie jeżeli widzisz, że w takiej pozycji marszczą Ci się kurze łapki, to można sobie lekko przytrzymać palcami, przyprasować je i wytrzymujemy tak 10 sekund, cały czas oddychając, pilnując ramion, żeby nie unosiły się do góry. Zaczynamy. I rozluźnij. Poczuj pracę policzków, poczuj, jak te mięśnie tutaj mocno pracują. Wdech, wydech i jeszcze raz. Rozluźnij. Oddech i ostatni raz. Rozluźnij. Popij wodę. I gimnastyka na dzisiaj zaliczona. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Dziękuję za to, że zostawiacie łapki w górę, serduszka, za to, że udostępniacie, subskrybujecie mój kanał. Jest mi bardzo miło razem z Wami ćwiczyć i wymieniać się wspólną energią. Dzisiaj już bardzo Wam dziękuję, życzę pięknego dnia i widzimy się jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.